9 grudnia młodzież ze Szkoły Podstawowej nr 1 oraz II Liceum Ogólnokształcącego uczestniczyła w poniedziałkowej prelekcji doktora habilitowanego Sebastiana Piątkowskiego w 80. rocznicę powstania organizacji Orzeł Biały. Następnie z udziałem zastępcy prezydenta miasta Krzysztofa Myszki w Miejskim Centrum Kultury otwarto wystawę zdjęć Długa noc pełna koszmarów Skarżysko Kamienna w okresie II wojny światowej. Zdjęcia pochodzą ze zbiorów znanego historyka i regionalisty Marcina Medyńskiego. Symbolicznego przecięcia wstęgi na inaugurację dokonali jej autor oraz prezydent Myszka i szefowie zaprzyjaźnionych jednostek Miejskiego Centrum Kultury i Muzeum Orła Białego. Wystawa będzie czynna do końca marca 2020 roku. Dyrekcja i pracownicy Muzeum Orła Białego dziękują za wsparcie w realizacji przedsięwzięć dyrektorowi Miejskiego Centrum Kultury Katarzynie Michnowskiej-Małek i dyrektorowi Szkoły Podstawowej nr 1 Magdalenie Kalbarczyk.